Witam na kanale Nastaw Uszy. Wzmacniacz słuchu a aparat słuchowy. Wzmacniacz słuchu to proste analogowe urządzenie składające się z mikrofonu, wzmacniacza dźwięku i potencjometru do ustawiania głośności. Głośność to jedyny parametr, który można w nim regulować. Wzmacniacz to urządzenie pierwotnie zaprojektowane dla osób z normalną zdolnością słyszenia, gdy chcą wzmocnić dźwięk w celach rekreacyjnych. Przykłady obejmują myśliwych, którzy nadsłuchują zdobyczy, albo obserwatorów ptaków. Nie są przeznaczone do noszenia przez cały czas. W ostatnich latach zalewa nas fala urządzeń przypominających aparaty słuchowe, które można zamówić w gazecie, internecie, telewizji, kupić na bazarze lub w popularnym dyskoncie. Nazywane wzmacniacz aparatu słuchowego, aparat słuchowy, wzmacniacz dźwięku, cyfrowy wzmacniacz dźwięku, wzmacniacz głosu. Słowo wzmacniacz jest wskazówką, że nie są to aparaty słuchowe. Konstrukcje różnią się, ale niektóre modele swoją budową przypominają aparaty słuchowe. Zapewne mają nas zmylić. Jednak zdecydowanie aparatami słuchowymi nie są. Wzmacniacze słuchu, bo o nich mowa, mogą stanowić zagrożenie dla naszego zdrowia. Niestety wzmacniacze słuchu są traktowane w Polsce jako tańsza opcja pomocy słuchowej w przypadku niedosłuchu. To błędne i szkodliwe przekonanie wyrasta zarówno z pobudek ekonomicznych, jak i nieetycznych kampanii sprzedażowych reklamujących niskiej jakości wzmacniacze jako aparaty słuchowe. Wzmacniacz nie pomoże osobom z niedosłuchem, może go poważnie pogłębić. Natomiast nieumiejętne stosowanie wzmacniacza przez osoby normalnie słyszące może doprowadzić do dyskomfortu życia codziennego, bóle głowy, ogólne rozdrażnienie i nadwrażliwość na bodźce lub wręcz zapoczątkować poważniejsze problemy ze słuchem. Często pacjenci przychodzą do gabinetu protetyka słuchu ze wzmacniaczami słuchu, skarżąc się na głośne szumy, brak zrozumienia mowy, pytając, co można poprawić w ustawieniach tanio zakupionego wzmacniacza słuchu. Problem tkwi w tym, że poza głośnością we wzmacniaczach słuchu nic innego się nie ustawi. Przeciwnie, w przypadku aparatów słuchowych, gdzie przy pomocy profesjonalnego programu komputerowego protetyk słuchu może zmienić wiele parametrów wpływających na zrozumienie mowy. Niestety w przypadku wzmacniacza słuchu Nie ma możliwości jakiegokolwiek indywidualnego dopasowania do ubytku słuchu pacjenta, a jest to niezmiernie istotne dla poprawy zrozumienia mowy. Dlatego przedstawiam podstawowe, ale bardzo istotne różnice między profesjonalnym aparatem słuchowym a wzmacniaczem słuchu.
Aparat słuchowy i wzmacniacz słuchu. Porównanie. Cechy. Urządzenie medyczne. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Technologia. Aparat słuchowy cyfrowa, wzmacniacz analogowa. Rehabilitacja słuchu. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Wzmocnienie dźwięku. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Jakość dźwięku w aparacie słuchowym cyfrowa, wzmacniaczu analogowa. Wpływ na zdrowie. Aparat słuchowy pozytywny, zatrzymuje rozwój niedosłuchu. Wzmacniacz obojętny bądź negatywny. Możliwość zmiany ustawień. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Mikrofony kierunkowe. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Bluetooth. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Dyskrecja. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie. Czas użytkowania. Aparat słuchowy 6-8 lat. Wzmacniacz krótki, nieodporny na czynniki zewnętrzne. Cena. Aparat słuchowy od 1500 zł, wzmacniacz około 100 zł. Refundacja NFZ. Aparat słuchowy tak, wzmacniacz nie.
Właściwa rehabilitacja słuchu i tym samym zapobieganie dalszemu pogłębianiu się jego ubytków to podstawowe funkcje aparatów słuchowych. Omówię 5 różnic między wzmacniaczem słuchu a aparatem słuchowym. Pierwsze. Brak możliwości precyzyjnego dopasowania wzmacniacza słuchu do danego ubytku słuchu. W przypadku aparatów słuchowych ustawiamy wzmocnienie poszczególnych zakresów częstotliwości na podstawie badania audiometrycznego. Na moim kanale jest film, jak przebiega badanie słuchu. Link wstawię w opisie. Dzięki takiemu ustawieniu praca aparatów słuchowych jest precyzyjna, a odbieranie mowy jest wyraźniejsze. Inaczej wygląda to we wzmacniaczach, które jednakowo podnoszą poziom natężenia wszystkich dźwięków, a efektem czego jest zlewanie się mowy z hałasem. Dwójka. Niebezpieczeństwo dla naszego zdrowia. Sprzedawcy wzmacniaczy słuchu reklamują ogromne możliwości samowolnego regulowania wzmocnienia dźwięków, nie zważając na fakt, iż wiąże się to z możliwością pogłębienia niedosłuchu osoby, która nabędzie takie urządzenie. Aparaty słuchowe posiadają zaawansowane układy kompresji dynamiki i ograniczenia wzmocnienia dźwięków po to, aby chronić nasz słuch. W przypadku wzmacniaczy słuchu takich układów po prostu nie ma i w związku z tym użytkownik może spowodować trwałe uszkodzenie słuchu. Trójka. Brak układów redukcji sprzężeń zwrotnych, hałasu, pogłosu oraz innych technologii poprawiających rozumienie mowy. W trudniejszych sytuacjach akustycznych, np. rozmawiając z kilkoma osobami naraz, przebywając na ruchliwej ulicy lub w pomieszczeniach o dużym pogłosie, w przypadku aparatów słuchowych niezwykle pomocne są układy redukcji szumu, hałasu oraz obecne wbudowane dodatkowe mikrofony kierunkowe. Aparaty słuchowe wzmacniają częstotliwości odpowiedzialne za rozumienie mowy. W przypadku wzmacniaczy słuchu nie ma jakichkolwiek układów ograniczających niepożądane dźwięki. Uzyskanie ich jest niebezpieczne dla naszego zdrowia, a na pierwszym planie zamiast mowy najczęściej doświadczamy dominujące hałasy i szumy. Czwórka. Niedostosowany kształt wkładki dousznej wzmacniaczy słuchu do naszego przewodu słuchowego. Każdy z nas ma inny kształt przewodu słuchowego. Prawe i lewe ucho często się różnią, w związku z tym rozwiązania uniwersalne zastosowane we wzmacniaczach słuchu najczęściej powodują dyskomfort podczas długotrwałego noszenia. Ciągłe sprzęganie się wzmacniacza, tak zwane piszczenie oraz w skrajnych przypadkach wypadanie wzmacniacza z ucha. Piątka. Pozornie niski koszt wzmacniaczy słuchu. Aparaty słuchowe posiadają certyfikaty wodoodporności, pyłoodporności i odporności na promieniowanie UV, dzięki czemu jest to trwały produkt służący nam przez lata. W przypadku wzmacniaczy słuchu nie są przeprowadzone badania nad odpornością na czynniki zewnętrzne. Bezawaryjny okres używania wzmacniacza słuchu to często zaledwie 2-3 miesiące. Aparaty słuchowe mogą służyć co najmniej 6-8 lat. Aparaty również ustawia się od potrzeb pacjenta. Zaleca się wizytę kontrolną raz na pół roku i badania słuchu raz w roku. Zmiany ustawień aparatu słuchowego dla dobra pacjenta w sposób kontrolowany dokonywane jest przez doświadczonych protetyków słuchu w profesjonalnych gabinetach protetycznych. Podsumowując, niska cena wzmacniaczy słuchu nie gwarantuje nam dobrego zrozumienia mowy ani jakości wykonania. W przeciwieństwie do aparatów słuchowych klasyfikowanych jako sprzęt rehabilitacyjny spowalniający proces pogłębiania się niedosłuchu, wzmacniacze mogą się okazać niezdrowe dla ocalałych komórek słuchowych, powodując jeszcze większe spustoszenie w narządzie słuchu.
W razie jakichkolwiek wątpliwości najlepszym rozwiązaniem jest udanie się do punktu protetycznego w celu przetestowania i wypożyczenia aparatów słuchowych, by przekonać się samemu o możliwościach słyszenia, jakie dają nowoczesne profesjonalne aparaty słuchowe. W tym filmie to tyle. Jeśli Ci się podobał, daj mu kciuk w górę. Zachęcam do udostępnienia, by większa liczba osób mogła skorzystać z tych informacji. A jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia!